Siemano, wracając do ostatniego odcinka, gdzie powiedziałem, że tutaj albo jest wszędzie daleko, albo bardzo blisko. Miałem na myśli to, że te odległości tutaj są naprawdę dziwne i właśnie wrzucam wam timelapsa z miejsca, gdzie mieszkamy, do Tromsø, gdzie jeździmy na zakupy. Będzie tylko timelapse, bo pojechaliśmy po prostu rodzinnie na zakupy. Później będą jakieś wykopki, to już podjadę sam, pokażę wam troszkę więcej, troszkę ciekawsze miejsca. Pogoda dzisiaj naprawdę dopisuje, więc może będzie ciekawie.
Dobra, jesteśmy w sumie już na miejscówce po zakupach. No i dobra, wyłażę z auta i zaczynamy. Zawsze przed rozpoczęciem poszukiwań staram się spojrzeć na stronę Kulturminnesøk i zobaczyć na mapie, czy nie jestem na jakichś miejscach, które są niedozwolone do poszukiwań i mają chronione zabytki i tak dalej. No dzisiaj tu jest dość sporo takich miejsc, ale będę je oczywiście omijał. No możecie zauważyć, tutaj wychodzi bardzo dużo właśnie różnego rodzaju stopionego aluminium i tak dalej. Aż dziwne, że to kawałek drzewa, a daje sygnał. No. I wszechobecne gwoździe e, i różnego rodzaju badziewie stopione aluminium. No, sami zobaczcie. Eee, no. Dużo, dużo śmieci ludzie zostawiają mimo wszystko. Mimo że jest tu naprawdę bardzo czysto, to i tak zawsze, zawsze ktoś się znajdzie, kto zostawi śmieci.
Bardzo fajny sygnał. Muszę sobie go trochę ciszej dać. Zobaczymy, co to. Wysoki sygnał. Zawleczka od pasztetu. Czyli trochę śmieci też trzeba pozbierać. Wydaje mi się, że tamtą plażę, którą tam widzicie, wyczyściłem dość dobrze, e, wyczyściłem dość dobrze w tamtym sezonie z różnych śledzi, więc nie powinno być niespodzianek. E, to tutaj już widzę od razu jest zawleczka. Kolejny gwóźdź do kolekcji. Gdzie jest perła, ja się pytam. Gdzie jest perła? Chyba stoi w butelce dalej w sklepie. Skutki wirusa świrusa. Tutaj dość często wychodziły łuski różne. Co, kopniemy? Sygnał na żywo? Jest namierzony. No i jest pierwszy krążek. Jedna korona, dwa tysiące dziesiąty rok. Tu, tu, tu.
W tym miejscu zostanę sobie przez chwilę, bo jest dość sporo sygnałów, e, więc chyba puszczę tutaj jakiegoś timelapsa najwyżej, czy coś w tym stylu. Taka sytuacja, parę rzeczy udało mi się już znaleźć. Najwięcej, najwięcej łusek z takich bardziej interesujących rzeczy. Reszta to same badziewie. Eee, I taka, taka fajna akcja. Podeszło do mnie, podeszła do mnie rodzinka Norwegów eee, i zaczęli się wypytywać, czy coś zgubiłem, czy po prostu hobbystycznie chodzę z wykrywaczem. Powiedziałem im, że hobbystycznie chodzę z wykrywaczem. Powiedzieli, że tam swojemu ojcu osiemdziesięcioletniemu też kupił kiedyś wykrywacz. No mówię, że właśnie dużo osób... O, jest i śledź. Śledź na żywo. Że bardzo dużo osób uważa właśnie, że e, chodzenie z wykrywaczem to jest właśnie hobby dla starszych ludzi. No ale wracając do tej rodzinki, no to wielki szacun dla nich, bo oni tam w oddali mają namiot i zostają tutaj z trójką dzieci na nockę. W nocy najprawdopodobniej e, temperatura tutaj spadnie do, na pewno do minusowej. Więc no szacun. No, wydaje mi się, że będzie to kolejna łuska. Zaraz sprawdzimy.
Miała być łuska. Jest kawałek aluminium. Amelinium, tego nie pomalujesz. Zaraz to wyciągniemy. Jest. Zobaczmy, co my tu mamy. Tego samego gagatka. Ale się musiał rozstrzelać. I po raz kolejny. Bardzo ładny sygnał. Mam to wykopane. O kurde. Co to jest? No jakieś spalone aluminium. Godzina jest za, za pięć dziewiąta. Kończę już te wykopki. Zaczyna się robić bardzo zimno. Mimo jeszcze jakiegoś tam słońca. Za chwilę rzucę wam podsumowanie. Wyszło kilka łusek. W sumie nic jakiegoś takiego godnego uwagi bardzo. Ale zaczyna się robić zimno i będę już uciekał. A tamta rodzinka, o której mówiłem, śpi tam. Już za niedługo myślę o tym, żeby nakręcić kilka odcinków o północy i pokazać wam dni polarne, które niektórych do szału doprowadzają, a niektórzy je uwielbiają. Jest cały czas jasno. Przepiękna miejscówka. O, takie skałki. Jakbym był wikingiem, to bym tu coś ukrył.
No dobra, zrobię wam na szybko podsumowanie. Jakieś badziewka, dwa śledzie namiotowe. Widać, że jakieś dość stare, inne badziewka, gwoździe, jakieś szpilki. Jest monetka jedna, jest jakaś, jakieś wieczko. Jest jedna monetka, jedna korona. To z takich ciekawszych i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć łusek. A przecież wiadomo dobrze, że nic tak nie cieszy jak łuska z pepeszy. To nie jest pepesza, krótka jakaś. Ten, jakiś tutaj coś ma. Chyba nie złapię ostrości, to później zrobię telefonem za chwilkę. No, ale oprócz tego to same badziewka, no i jakiś taki badziewny guzik też. Nic więcej, nic ciekawego.